Funkcja liniowa opisana jest takim wzorem. F od x to się równa, współczynnik kierunkowy wynosi 3 minus pi. Pamiętajmy, że współczynnik kierunkowy to jest to, co stoi przy x, minus pi plus 5. To w całości jest wyraz wolny. I teraz w przykładzie A mamy podać współrzędne punktu przecięcia wykresu funkcji z osią y, czyli jaka musi być ta współrzędna. Oczywiście współrzędna w tym punkcie, współrzędna x-owa musi wynosić 0. Natomiast współrzędna y-owa będzie jakąś liczbą, zaraz się okaże jaką. No to co robimy? Za x do wzoru tej funkcji podstawiam 0. Czyli jednym słowem wyliczam wartość funkcji dla argumentu x równego 0. O, ta liczba nam się wyzeruje i zostanie tylko to. I to będzie nasza odpowiedź. Podaj współrzędne punktu jeszcze. 0 minus pi plus 5. W tym przykładzie mogliśmy też skorzystać z interpretacji współczynników, o których mówiłem od początku zadania. Otóż pamiętajmy, że współczynnik b w funkcji liniowej zawsze odpowiadał za miejsce przecięcia wykresu funkcji z osią y. Współczynnik b jest w całości tutaj. Więc jeśli, może alternatywnie napiszę takie rozwiązanie, jeśli b wynosi minus pi plus 5, no to my już wiemy, że współrzędna punktu przecięcia wynosi tyle. Tak, wystarczy taka krótka odpowiedź i nauczyciel, ogólnie, nie wiem, sprawdzający egzamin, będzie wiedział, o co wam chodziło. Będzie wiedział, że rozpoznaliście, że współczynnik b, czyli wyraz wolny, odpowiada za miejsce przecięcia z osią y i od razu podajecie to miejsce przecięcia. Możecie zrobić oczywiście to zadanie w ten sposób lub w ten sposób, jak wam się podoba.